Co się wydarzyło, kiedy w rodzinie poznaliśmy talenty? Ja mogę o nich mówić długo, więc będę sobie zerkała, bo wiecie, czas jest ograniczony. Otóż zrozumieliśmy lepiej własne potrzeby i zachowania. Zrozumieliśmy na przykład, że Michał, nasz najstarszy syn, nie wziął sobie żadnego talentu ani od mamy, ani od taty, dlatego nam tak trudno z nim się komunikować. Mówi innym językiem, bo każdy talent ma swój język. Zrozumieliśmy, dlaczego mamy ulubioną córkę Zuzannę. Bo wzięła sobie trochę z mamy, trochę z taty. Młodsza siostra, który ma talent rywalizacji, mówi, wiadomo, golden child. A najmłodsza najlepiej się rozumiała z najstarszym. Wytworzył się u nas efekt synergii, zwłaszcza między mną a Piotrem, moim mężem, dlatego że ja zrozumiałam, dlaczego ja się w nim zakochałam. To taki mózg, taka inteligencja, a u mnie te wiecie. Od myślenia talenty są daleko. Hen, hen. W drugiej dziesiątce. Więc mnie ten facet zafascynował tym, że odstawał od innych chłopaków. My jesteśmy razem od 17 roku życia, 33 lata. On mnie zafascynował tym, że on był mądry. A po kilku latach małżeństwa mówię, czy ty musisz być taki mądry, taki rozsądny? Nie możesz popłynąć? Nie możesz być taki hojny jak ja, tylko tam ścibolisz na tą emeryturę. Zrozumiałam też, że mój mąż ma najbardziej samotniczy talent z 34 i może dlatego zamykał się w łazience przed nami, żeby czytać instrukcję od telefonu komórkowego. Co się jeszcze wydarzyło? Zaczęliśmy sobie wybaczać niedociągnięcia. Czyli ja sama sobie wybaczałam na przykład to, że nie czytam takich ilości książek jak mój mąż. No on jest czytoholikiem. Bardziej jeszcze zakupoholikiem książkowym. I on mi kładł na szafce nocnej różne mądre książki, jak ja byłam matką. Przeczytałam dwa zdania, zasypiałam. A on dokładał te stosy. Dużo ich było. W końcu się zdenerwowałam, odniosłam do biblioteczki. Mówię, człowieku, ja ogarniam trójkę dzieci co 3 lata, to jest stado. Nie każ mi czytać. I do tej pory ja nie za bardzo lubię czytać. To nie jest dla mnie rozrywka. Dla mojego Piotra to jest rozrywka. Dla mnie to nie jest rozrywka. Ja muszę mieć cel na czytanie. I już przestałam się wstydzić mówić, że nie lubię czytać, bo w tym kraju przyznać się, że ktoś nie lubi czytać, to jakiś mało inteligentny. I ważne jest, żebyście zrozumieli, że dzięki talentom my rozumiemy lepiej ludzi, ale to nie znaczy, że my ich usprawiedliwiamy. Jeżeli w talentach nie macie takich, wiecie, siłowych, pracujących mocno talentów, no to nie możecie powiedzieć, że obrazek ma czekać pół roku na powieszenie, bo wy nie macie talentu do wieszania obrazka. Żona prosi, trzeba zrobić. Nie trzeba co pół roku przypominać, nie?
Jak odkryć swoje talenty? Jak wspierać dzieci w rozwijaniu ich pasji na co dzień? Książka Izabeli Antosiewicz. Talenty. Odkryj, rozwiń, zbierz owoce. Sprawdź na www.rtck.pl/sklep.
Nazywam się Iza Antosiewicz i od 8 lat przychodzę do człowieka, pojedynczego człowieka i mówię mu, że jest wyjątkowy i niezwykle potrzebny.